Joanna Świerkula, witamy w Prawy TV. Moim Państwa gościem jest Jerzy Zalewski, polski reżyser, scenarzysta, producent filmowy, dziennikarz. Witamy serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Moje pierwsze pytanie będzie takie, czym dla Pana jest niepodległość i wolność?
Och, proszę Pani,
Takie rozległe pytanie na początek, na rozgrzewkę. <laughs> Tak.
to jest na rozgrzewkę, tak? Niepodległość, no, to są tak podstawowe pojęcia i tak niezwykle dla mnie ważne, że trudno tak w paru słowach to chyba opisać.
Mhm.
No to jest to, co jakby weryfikuje moje człowieczeństwo, no, tak?
Mhm.
Wolność, rozumiem, narodu, a także wolność pewnie własna, czy jakby mojej osoby. A niepodległość, no tak, no. Nie wyobrażam sobie pogodzenia się z brakiem niepodległości mojej ojczyzny.
Okej. To pytanie wyszło stąd, że jest Pan także gościem honorowym Nocy Wolności i balu, który niedługo się odbędzie.
Jestem z tego bardzo dumny, bardzo dziękuję za to zaproszenie organizatorów i takie mi uhonorowanie. No świetnie, cieszę się bardzo.
Mhm. Co Pan uważa właśnie o takich balach dobroczynnych? Bo ten bal ma charakter dobroczynny, będą zbierane.
Szczerze?
Co Pan... Tak, szczerze.
W życiu nie byłem na takim balu, także to jest mój debiut i nic nie uważam po prostu.
Mhm.
Myślę, że to jest fajna inicjatywa, ale nie, jakoś faktycznie nie miałem żadnych doświadczeń, także cieszę się bardzo na to pierwsze.
Mhm. A skąd w takim razie Pan dostał, rozumiem, zaproszenie od organizatorów i jak Pan zareagował, jak usłyszał bal dobroczynny, jeśli po raz pierwszy Pan się z tym spotkał i po raz pierwszy Pan podjął taką decyzję, że idę?
Zaproszono mnie jako gościa <laughs> honorowego, było bardzo mi miło i pomyślałem, no nie mam chyba powodu, żeby odmawiać. No.
Mhm. Czy nie mam wyboru? <laughs>
Tak, może nie mam wyboru, ale z wielką radością i dumą przyjąłem to zaproszenie.
Mhm, rozumiem, dobrze. Bo wiem też, że w tradycji naszej polskiej już w zasadzie przedwojennej też były bale dobroczynne. Ta tradycja tak funkcjonuje od jakiegoś czasu, rozwija się coraz bardziej.
No to świetnie. Natomiast mi się wydaje, że chodzi o mnie, o tą sytuację, to pewnie wynika z tego, że Fundacja Dobre Media, która pewnie organizuje ten bal, no, bardzo mi pomogła w mojej walce o film Historia Roja.
Mhm.
To znaczy przez nich prowadzona zbiórka doprowadziła do tego, że jakąś bardzo dużą część długu spłaciłem, który miałem w związku z tym filmem.
Mhm.
Znaczy przy okazji mam okazję, to dziękuję wszystkim, którzy wspomogli mój film. A ponieważ, no właśnie, myślę sobie, że jest taki moment takiego przełamania, to znaczy jestem po podpisaniu porozumienia z telewizją, które jeszcze nie na 100%, ale bardzo zbliżyło możliwość dokończenia tego filmu, to pewnie może w myśl tego, myśląc o tym,
Mhm.
Chłopaki z fundacji zaprosili mnie jako honorowego gościa. Właśnie pewnie będę miał tę okazję podziękować ludziom za to, że pomogli filmowi.
Mhm. Czy pan też będzie właśnie mówił coś dalej? Jakie są losy w ogóle tego filmu? Bo wiem, że długie były...
No, losy są bardzo długie, pewnie ta rozmowa tu tego nie, nam chyba tu nie wyczerpiemy pewnie w tym momencie.
Mhm. Tak, bo cała sprawa się zaczęła w 2009 roku w zasadzie, prawda?
No krótko mówiąc,
Kiedy po raz pierwszy tam...
w 2007 zacząłem pisać scenariusz właściwie, czy tak, to znaczy jeszcze wcześniej, szczerze mówiąc, ale ten kształt scenariusza powstał w 2007 roku, a w 2009 rzeczywiście przystąpiłem do produkcji.
Tak, a potem... Mhm. Zaczęły się, tak, problemy z produkcją.
Tak. Zaczęła się produkcja, problem zaczął się w 2011 roku i to jest opowieść rzeczywiście dość trudna, bardzo trudna opowieść, bo trudno mówić o cenzurze w świecie, w którym podobnej nie ma.
Mhm. Mhm.
No a to już jakby trwa tyle lat, że szczerze mówiąc jestem, tyle już nie dotknąłem przed chwilą ponownie tego filmu, montując serial dla telewizji z tego materiału i tak właściwie jestem na to nieco zdziwiony swoją reakcją.
Mhm.
Znaczy, to bardzo jest dziwne uczucie, kiedy się po tylu latach ponownie dotyka materię, z którą tak człowiek był zżyty, więc to jest dość niezwykłe doświadczenie. Ja to pewnie wszystko opowiem właśnie na tym balu, myślę, że to mnie chyba przepytają na tę okoliczność i opowiem, jaki jest stan rzeczy.
Mhm. Tak. Ale tak w dwóch zdaniach dla naszych osób, które teraz nas oglądają.
Bardzo duża część długu została spłacona. Z porozumienia z telewizją wynika, że oni właściwie akceptują film w kształcie, jaki jest, jaki był.
Mhm.
To jeszcze wymaga pieniędzy na postprodukcję, nie wszystkie może są jeszcze dopięte, ale mam nadzieję, że przy pomocy dystrybucji czy dystrybutora to pewnie ten film, mam nadzieję, że jest taka szansa, że 1 marca, najbliższy 1 marca, czyli 2015 roku, mam nadzieję, że będzie premiera filmu w kinach.
O, to dobra informacja.
Tak myślę, tak bym chciał. Znaczy, tak mi się wydaje, że taka jest szansa.
Mhm. Czyli procesy już kończą się.
Nie, proces jeszcze nie, ale broń Boże, to jeszcze wszystko się dzieje równolegle.
Jeszcze trwają. Mhm.
Najbliższy mam z PISF-em, czyli z Polskim Instytutem Sztuki Filmowej 17 października, czyli w przyszły piątek. No i to będzie taki proces, gdzie mam zeznawać. Będę zeznawał, opowiadał o tym, dlaczego PISF postanowił wystąpić do sądu o zwrot 2 milionów dotacji na ten film.
Mhm. Mhm.
Z jakich to powodów otóż. I mam przekonać sąd, że to jest absurd i w ogóle działanie na szkodę pieniędzy publicznych, to co wykonał PISF.
Tak, tak.
No pewnie to będę robił.
To jest długa historia
To jest rzeczywiście historia dość tak, trzeba na dużą odporność i dla słuchaczy, którzy historii słuchają, i dla mnie, który ją przeżył.
na oddzielny chyba, na oddzielny film, jak to już kiedyś słyszałam, że tak jeden dziennikarz zakończył z panem rozmowę.
Tak, no film, książka, tak, to jest opowieść.
Mhm. A jakie jest główne przesłanie filmu właśnie Historia Roja?
Wie pani jakie? Niepodległość i wolność, mi się wydaje.
No właśnie.
Mi się wydaje, że trafiła pani w swoim pierwszym pytaniu po prostu fantastycznie.
Niepodległość i wolność.
Mi się wydaje, że
Mhm. A w kontekście tego filmu właśnie, jak pan definiuje niepodległość i wolność?
Jako trwanie do końca i jakby nie uleganie czasowi teraźniejszemu, tylko tym dwóm czasom ważniejszym, czyli przeszłemu i przyszłemu.
Mhm. To wróćmy jeszcze do Nocy Wolności, do balu. Jak pan sobie wyobraża to, jak tam będzie i czy rzeczywiście jest sens robienia takiego balu?
Wyobrażam sobie, że będzie super. I myślę sobie, że jest sens.
No ale jak? Jakby ktoś był przeciwny, to co by pan powiedział? Jaki argument taki?
Że niech nie przychodzi.
Niech po prostu nie przychodzi.
Tak.
Czyli straci po prostu i nie przyjdzie i już.
Tak, no to jest w ogóle o tyle fajny pomysł, że jest mnóstwo tych pomysłów w świecie medialnym. Takich bali dziennikarzy, tam jakieś zrzutki robią sobie na zabiegi kosmetyczne albo na jakieś takie inne cele i to jest, rozumiem, świat pełen takich celebrytów, natomiast tutaj w tym świecie, który wywołują chłopcy z Fundacji Dobrych Mediów, rozumiem, tam nie ma celebrytów, tam są ludzie po prostu, tam są Polacy i myślę, że im więcej Polacy zajmą miejsc, instytucji, bali, lokali, kościołów, wszystkiego, tym tej Polski będzie więcej.
Mhm. Mhm. A czy zebranie, takie spotkanie patriotów nie powinno się odbywać w bardziej takim może surowym stylu, takim bardziej konserwatywnym, żeby usiąść, porozmawiać, a nie tutaj od razu bal, impreza, tańce, hulanki.
Wie pani, no, ja nie jestem właśnie, tu nie mam jasności, czy patrioci będą się hulać, czy usiądą i będą dywagować.
<laughs> Mhm.
Ja po prostu nie mam żadnego doświadczenia. Ale pojęcie bal, no oczywiście może będą patrioci tańczyć, co mi się wydaje
Mhm. Z tego co wiem, z poprzednich lat tańczył.
dobrym pomysłem. Dobrym pomysłem. No to super, no to jak patrioci tańczą, to są bardziej przekonujący może niż jak siedzą.
Mhm. Czyli jest większa radość i <laughs> większa energia i potem do działania także, tak?
A ja nie wiem, to z alkoholem jest w ogóle impreza, czy jak to jest, bo ja nie wiem.
Wie pan, ja też nie byłam, więc...
Nie, bo to zależy, jak się będą bawić, prawda?
Mhm.
Bo jak się tak...
A wolałby pan z alkoholem czy bez?
No pewnie, no pewnie. No.
Tak. Czyli impreza <laughs> na całego, że tak powiem.
Oczywiście. No, dlaczego na całego? Z alkoholem po prostu.
Mhm. Dobrze, dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Zapraszamy na bal. Tu za momencik jeszcze pan zaprosi osobiście, prawda?
No tak, oczywiście.
Dobrze, to dziękujemy i zapraszamy serdecznie.
Szanowni Państwo, nazywam się Jerzy Zalewski. Jestem między innymi autorem filmu Historia Roja, <clears throat> którą część Państwa pewnie widziała, ale myślę, mam nadzieję, że w przyszłym roku zobaczy ją dużo więcej Polaków. Jestem bardzo dumny, że zostałem zaproszony na bal dobroczynny, patriotyczny bal Niepodległości, 10 listopada w hotelu Intercontinental w Warszawie. Tym bardziej jestem dumny, że jestem gościem honorowym tego balu. Bardzo wszystkich zapraszam na ten bal. Na tym balu pewnie będzie okazja, opowiem Państwu o kulisach powstawania filmu Historia Roja. No i podziękuję wielu ludziom osobiście, mam nadzieję, tym, którzy wspomagali akcję Ratujmy Roja i którzy tak niezwykle pomogli w tym, że ten film jednak powstanie, mam nadzieję, w przyszłym roku. Bardzo dużą ilość długu spłaciłem dzięki Państwu. Chętnie z Państwem spotkam na tym balu, chętnie porozmawiam, chętnie opowiem o filmie. Przyjdźcie na bal, bawmy się po polsku jak Polacy. 10 listopada w hotelu Intercontinental.